Cześć, strony Creeper YT Game i witam was w odcinku z kariery menadżera drużyny Wycombe. Nie wiem, czy tak to się czyta, mam nadzieję, że tak to się czyta i mówię dobrze. Dzisiaj, tak jak mówiłem, zagram sobie karierę menadżera drużyną Wycombe. Mój znajomy Wojtek podesłał mi ten pomysł, znaczy mówił, że mam nagrać jakąś karierę, no to proszę bardzo. Ja tutaj wszystko ustawię swojego i widzimy się za chwilę. I teraz musimy wziąć właśnie drużynę Wycombe. Drużyna Wycombe jest w drugiej lidze, znaczy w trzeciej lidze ogółem angielskiej, ale w pierwszej lidze EFL, więc musimy wziąć Wycombe. Chociaż zamieniłbym na tą drugą ligę, żeby było łatwiej. I wiecie co? Chyba tak właśnie zrobimy, żeby nie było. Sorry, zrobimy to, żeby nie było. Zamienimy sobie na jakiegoś najsłabszy klub. I dobra, jesteśmy już w Championship i lecimy, no, Wycombe, lecimy, dobra. Więc tak, 5 minut, 4 minuty zawodowiec, tak, tak, euro, lecimy. No i właśnie zaczynamy naszą przygodę od pierwszego pucharu. Zobaczmy najpierw nasz skład, bo skład musi być najlepszy. No i mamy go. Fajny, muszę powiedzieć szczerze. Zupełnie tu będą jakieś zmiany, ale nie narzekam, szczerze. Nie narzekam. Zobaczmy, ile mamy budżetu na koncie, zobaczmy. 2 miliony, o Boże, no to se sporo pobawimy się na tym. <laughs> No wiecie, na transferach to mogę w sumie wziąć kogoś z kadry juniorskiej. Zatrudnijmy skauta. A co, nie robiłem tego w ogóle. Koszt skauta 2. Za 150 doświadczenie 3, ale ocena 2, ale jest Danijczyk, więc dobra. Tak. Jeżeli kogoś mi znajdzie. Tylko nie kogoś z Danii. Tutaj możemy kogoś jeszcze wziąć. O, z 900 tysięcy tego za 4. Ten w ogóle jakiś fajfus. Dobra, to bierzemy za te 900 tysięcy. Przesymulujemy sobie szybko. Najpierw muszę sprawdzić kalendarz, jak mamy tutaj. Czyli te 3 spotkania i prawdopodobnie z te dwa jeszcze przesymulujemy, coś tam poradzimy sobie ze składem i na samym końcu zagramy Carabao Cup z Sunderlandem. Nie wiem, czy to się dobrze mówi, mam nadzieję, że tak, jak nie, no to poprawcie mi w komentarzu. Ja czytam chętnie, czasami odpowiadam.
Mamy ofertę transferową za Jacksona. I on jest lewym obrońcą, którego prawdopodobnie mamy w składzie, ale... Nie, na razie nie chcę nikogo sprzedawać, na razie sobie odpuszczę. Może potem będziemy kogoś sprzedawać. Więc przesymulujmy pierwszy mecz z Chateauro, czy jakoś tak, coś takiego i zobaczmy, i był remis. No i Akinfenwa z brameczką, no i to się liczy. Drugim meczem jest z Chambly i wygrywamy to. Akinfenwa zszedł. Smutno, smutno, szkoda. Szkoda, że zszedł. Dobra, może zaraz zobaczymy skauta, jak przyjdzie, zobaczmy. I jest prowadzenie kadry. Jakiej kadry? No nie wiem, dobra. 770 tysięcy. Za Chris Thompsona. No, tu możemy tego Samuela do Lechii Gdańsk. Czekaj. Na pewno był Lech Gdańsk? Czekajcie, sprawdzę. Jak Gdańsk, no, czyli mówiłem, dobra. Więc możemy sobie tego Alexa Samuela 23 lata sprzedać. A co? A tego musimy niestety odrzucić do Ligi USA. <laughs> To nieźle. Nie wiem, czy do Ligi USA się mówi, czy Ligi... Nie wiem, poprawcie mnie, jak możecie. W naszym ostatnim... Oj, przegraliśmy. Oj, czyli może nie będziemy grali w półfinale. A, wiedziałem, kurde. Zobaczmy, czy już są skauty jacyś. Nagroda za turniej 450 tysięcy, nawet spoko, nawet git. Zobaczmy tą w ogóle kadrę juniorską, czy już ktoś coś znalazł. Scout dostępny. Aha, bez jaj. Nie, no se jaja robicie, tak? O, z Polski. Możemy wziąć Polskę. Ale nie, ja chcę wziąć kogoś z tej ligi hiszpańskiej. Chociaż z ligi włoskiej. Dobra. Weźmy tego najpierw z ligi włoskiej. Czas. Aha, za więcej czasu, no to... Ojoj. Ojoj, to tylko 3 miesiące. Dobra, weźmy tego skauta. Jezu, samoloty tu lecą. Dobra, tego se weźmy. Weźmy najpierw z ligi włoskiej, jak mi się wydaje. Tak. Wzięliśmy z ligi włoskiej, to teraz weźmy...
Skauta z ligi może francuskiej. Czas 3 miesiące. Samolot leci. 3 miesiące. Zobaczymy, czy nam skauty coś dadzą. Transferów w tym odcinku na razie nie będzie, no bo jak? Jak? No, ja też nie wiem. O, mamy wiadomości z ligi tureckiej, gdzie w tej drużynie jest Michał Pazdan go. Nie, nie, nie sprzedam go, co wy. Nie ma na takiej opcji. Lecimy sobie dalej, zagramy 2 mecze i Carabao Cup, żeby nie było. Bo chcę jeszcze w tym <laughs> turnieju w ogóle grać. Jesteśmy w drugiej lidze, zobaczymy, czy spadniemy, czy jednak zostaniemy. Jakby się w tym pierwszym sezonie udało wejść do Premier League, byłoby naprawdę dobrze, ale wątpię, wątpię. Pierwszy mecz z... Co to była za drużyna? Bo już zapomniałem, kurczę, przez to. Middlesbrough. Dobra. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Chyba nie. I zobaczmy nasz pierwszy mecz. O Boże. O Boże. 2-0 2-0 porażka. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. I z pierwszą porażką rozpoczynamy tak naszą całą przygodę z karierą w Wycombe. Drugi mamy mecz z... Kurde, nazwę zapomniałem. Ona w Premier League kiedyś chyba grała, jak pamiętam. O pnie to jest Cardiff. Cardiff, no to też ciężki przeciwnik dla nas, ale myślę, że z nimi wygramy. Tak, 1-0 byłoby fajnie. O jest. To był chyba zły pomysł, żeby dawać ich do drugiej, do ten <laughs> pierwszej, no, championship. Czekaj, tak? Championship? No. Raport świadowczy. O! O! Potencjał na 94. Ile on ma? Ogółem 40. A to możemy sobie go wziąć, sobie go wytrenujemy, ale tylko na jakiej pozycji jest? To jest, gdzie to się sprawdza? Nie ma pozycji, serio? A dobra, widać już. On może grać i pomocy, i na ataku. Podpiszemy z nim kontrakt. Potencjał ktoś ma. Kto, ty jeszcze tutaj Mateo Barbier ma jeszcze dobry potencjał, więc sobie go weźmiemy. Będzie czasami wchodził z ławki.
Tutaj jeszcze jakiś ten drugi. O! 94! O! Mamy obrońcę, który może grać na ESio. Weźmiemy sobie tego 17-latka. I może tego Francesco Esposito. A reszta... No znaczy... No tej średnio, ale tutaj... O, potencjał mocny będzie wtedy. Dobra, więc przechodzimy, jak szybko zrobię te wszystkie, podpiszę kontrakty. No i widzimy się za chwilę. Aha, dobra, nie widzę. Teraz sprzedajemy go do Ligi Chińskiej. Nie wiem, czy podpisaliśmy z nim już kontrakt. Zobaczymy. A nawet zobaczę. Nie ma ich tu. Ja nie wiem, napisałem podpisz kontrakt. Chyba że ja jakoś źle widzę. No, podpisz kontrakt, no. No, podpisz kontrakt i nie wiem, dlaczego ich nie pokazuję w mojej liście życzeń. Może zaraz będzie, że są u nas w klubie. To jest teraz mocny skład, więc muszę chyba... Nie wiem, czy Akin... Nie, chyba Akinfenwa nie zmienię. Chociaż możemy zrobić inną formację, chwilka. No i taką formację możemy zagrać sobie 4-2-4. Zagrałem sobie mecz w Carabao Cupa z Sunderlandem. Zobaczmy w ogóle, jak to teraz pokazuję. Zobaczmy pierwszą rundę z Sunderlandem. Tutaj są jeszcze jakieś mocne drużyny. O, jest Norwams. Czekajcie, Championship, jak nam idzie w Championship. No, najgorzej. Jeszcze Birmingham City i Wigan Athletic jest tu. Leeds United jest. O proszę, Derby County, West Bromwich, Hull City, Cupr, Charlton, Blackburn, Huddersfield, Swansea City, Fulham, Stoke City, Bristol City, Cardiff, Middlesbrough, ktoś tu jeszcze jest? Nie. Taki, którego znam. Nie, zagram swój mecz i prawdopodobnie to będzie na tyle. Chociaż może jeszcze zobaczymy tam, poczekamy sobie jeszcze. Zobaczymy co... Nie, dobra, po tym jeszcze coś porobimy, bo to pewnie będzie krótkie, ale zobaczymy. I dobra, zaczynamy naszą przygodę. I dzisiaj gramy oczywiście Wycombe i tutaj mamy pierwszą rundę w Carabao Cup. Zobaczymy, co teraz zrobi tutaj Akinfenwa. Pięknie wysunięcie, zobaczmy do Wheelera. Tak to się chyba czyta. Zobaczmy, a jednak nie, dalej teraz drużyna przeciwna. A tu był faul, hej, panie sędzio. Faul. To kosimy. Ja nie trafiłem go, to czekajcie. Musimy po niego lecieć. Aj, dobrze, wybroniona piłeczka przez naszego obrońcę, brawo. To nie jest wybite, chłop nie trafił.
Dobra, lecimy teraz. McCarthy. Czy McCarthy? Co mnie przepycha? Nie fair, no. Uspokój się. Dobra, teraz te drużyna przeciwna po raz kolejny kontratakuje. A zobaczmy. Oj, oj, oj! Oj, dobrze! Brawo! Brawo, bramkarz. Brawo. Dumny jestem.
Would Phil Jones, that's Phil Jones, please contact your nearest steward.
Zaraz jeszcze biegnięcie, zobaczmy, Akinfenwa się wysuwa.
Thank you.
Akinfenwa, główka i prawie! Akinfenwa prawie z główki trzasnął brameczkę i byłoby naprawdę spoko. Fajnie, jakbyśmy wygrali z Sunderlandem. Zobaczmy teraz Akinfenwa. Zobaczmy teraz, zobaczmy tutaj McCarthy, znaczy nie McCarthy. Ja nic nie widzę. Po raz kolejny przeciwnicy kontratakują. Czekajcie. Ojoj, ojoj! Dobrze, słupek. Brawo, bramkarz. Harry Maguire? Ty, Harry Maguire. Co tam robi? <laughs> Co się dzieje? Nie chcieli go w United, to teraz mają go w Sunderlandzie. Akinfenwa, piękne przyjęcie. Co to było, ty? Uspokój się, gościu. Daj mi tą piłeczkę i tyle będziemy się bawić, no. Ojoj! Ojoj! Co ten bramkarz ma tak wolną ten? No, kurde. Czemu? Dobra, Akinfenwa. Dobra. Akinfenwa podanie do Blomfinda. Jo, Finda. Mhm. Co mi kiwa? Akinfenwa, bierz go. Ja nie wytrzymię po prostu z tymi ludźmi. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Aj, aj, aj. Prawie. Jakby się udało wygrać, byłbym serio dumny.
O nie, a dobra, faul. Nie jest spalony, dobra. Dobra. O, piękne. Piękny. O, zobaczmy teraz pięknie. Kasket. Jo, kaszkiet. Akinfenwa, Jezu, za mocną piłkę. Prawie. Akinfenwa. Podanie do Kaszkiet. Kaszkiet 1-0. Tak, bardzo dobrze. Wycombe wygrywają ten mecz na razie. Potem się to może jeszcze zmienić. Akinfenwa tam jest. Let's go. Wycombe Londyn, co?
Scott Kashket.
Kaszkiet, no mówiłem kaszkiet. Porcelana. Oj, mocne wysunięcie! Co to są za wrzutki? Dobra. Ja wiem, że to są takie niższe drużyny, no ale kurde, jak chłop wybije 15 metrów w powietrze, to ja się nie dziwię. Dobra, lecimy tutaj, oj. Pięknie, Akinfenwa. Wysunięcie biegnie do Jacobsona. Zobaczmy, Akinfenwa, lufa! O Boże! Za mocno, Akinfenwa, za mocno. Trener nasz niezadowolony, no czyli ja jestem, no ale ja zadowolony jestem, spokojnie. To dopiero nie raz się tak zdarzy, no. O, Akinfenwa, aj, aj, myślałem, że ukiwa. Oj, V tam był chyba, panie sędzio. Zobaczmy z Sunderlandem, nie ma. Teraz zobaczmy, będzie wysunięcie. Zobaczmy, Akinfenwa. Podanie do kolegi. Zobaczmy, Akinfenwa, o Jezu. Zobaczmy teraz piękne. Zobaczmy Kabon. Czy nie to, Jezu. O Jezu, za mocno, oj, oj. A prawie było. Prawie mógłby być strzał Akinfenwy. Ale szkoda. Skriniar do Realu Madryt, potwierdzony transfer. O, nieźle. <laughs> Oni mają Varana i Ramosa, to po co im Skriniar? No chyba, że walą formacją 5-3-2. Nic nie mówiłem. Piękna przewrotka. To było jeszcze podanie, a nie strzał, szkoda. Bloomfield, zobaczmy. Będzie podanie piękne. Piękne podanie, dobrze, to zobaczmy. Akinfenwa. Podanie do kolegi. A koledze się potknęły nogi.
Oj, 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 oj. Nie ma! Czy będzie 1 na 1? Aj, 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 aj! Prawie! Aj, prawie o, dostał w łeb ten kolega z drużyny. Co, ale prawie replay. Dobra, pyk, wysunięty, jednak nie! Oj, słup! Po raz kolejny słupek. Już drugi raz przed chwilą, teraz zobaczmy Bloomfield. Ojen Dimna. Dinma, znaczy, sorry. Zobaczmy teraz Akinfenwa wysunięcie, zobaczmy, czy poda do kolegi. Zobaczmy Bloomfield, Bloomfield, lewa noga prawie! Czy będzie podanie do Akinfenwy? Jednak Phillips z główki. Nieudane. Ajaj. Kaszkiet. Phillips z dystansu. Aj. Akinfenwa biegnij. No. Ej, no to jest nie fair, on se poczekał. Pyk. Oj, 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 faul. Faul, czerwona chyba. Czerwona. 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 Żółta! Za taki faul od tyłu! Żółta! Przecież ja go skosiłem, ja go wciągnąłem. Dobra, 87 minuta, zobaczmy dystansu, ale pięknie. Alsko broni. Zobaczmy teraz Wheeler. Podanie do Akinfenwy.
Please give a round of applause for today's man of the match, number 20, Adebayo Akinfenwa.
Akinfenwa zawodnikiem meczu. To teraz jeszcze Kaszkiet, zobaczmy teraz Kaszkiet. Wysunięcie. Ajaj, no.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Zawodnikiem meczu Akinfenwa. To nieźle. <laughs> Ej. O, dawaj. I się wszyscy cieszą. Wycombe wygrywa pierwszą rundę. GG, panowie, GG. Czy jednak Scott Kaszkiet został zawodnikiem meczu? Czy mówili Adebayo Akinfenwa? A czy to prawda? Nie, Scott Kaszkiet. Ile miał Akinfenwa? 8-5, czyli Kaszkiet przegonił tak na szybko Akinfenwa z asystą, więc wiem już dlaczego. Ale Akinfenwa miał 10 na 10 celnych podań.
Ale tutaj udane dośrodkowanie. Tak. Obrona strzału, no tutaj 4 obronił nasz bramkarz. Czyli mieliśmy tylko 4 szanse na bramkę chyba. Jak się mylę, to przepraszam, zobaczmy wszystkie wyniki. Hull City wygrało, West Brom wygrało. West Bromwich, nie West Brom, Boże. Dobra, jesteśmy na konferencji. Konferencji prasowej 2045. Unia klubowej wykopy podwyższenie prowadzenia. 2,5. Zobaczmy, czy już dostaliśmy jakiś tutaj. Zawodnik wraca po kontuzji. Oferta transferu Al-Supa, czyli naszego bramkarza. Gdzie ty? Nie! Tutaj możesz sobie przejść do Ligi Chińskiej. Trudno. Nie chcę przechodzi. I dlaczego nie mam tych juniorów u nas? No. Dlaczego? Czemu? Jest bez sensu. Przydałem ich do listy życzeń, no i też nie ma bata w ogóle. Zobaczmy. Najdroższy transfer. Oj, o Jezu! Insigne do Dortmundu, Skriniar do Realu, a Robertson do Bayern. Przecież nie mają Davisa, Boże. Atletico do Napoli, Insigne do Dortmundu, Romagnoli do Valencii, Vardy do Piemonte Calcio, Martial do Spursu, Depay do Interu, Aspas do Atletico, po co im ten Aspas? Martinez do Chelsea, nareszcie, Azpilicueta do Realu, Ilić do Leverkusen, Semedo do Napoli, nie, nie opuszczaj nas! Alaba do Manchesteru City, dobra. To już wiem, dlaczego potrzebowali jakiegoś obrońcy. Zaha do PSG, no bez jaj. Corona do RB Lipsk, Konate do Watford, Gaja do Milanu, Januzaj do Atalanty, Willian Jose do Lipska, Zieliński do Wolfsburga, nice. Tak, do Romy, Roberto, no nie, kolejny. Roberto do Liverpoolu, Stones do Leicesteru, Bore do Amsterdamu, Ake do Monaco, Berghuis do Chelsea, Hasberg do Atletico, Bellerin do West Hamu, Ferman do Eintracht Frankfurt chyba, Santa Maria Villarreal, Zinchenko do PSG, no żartujecie sobie chyba. Lamela do United, Dunk do Monaco, Payet do Barcelony, łocie panie! Ło! Hong, nie wiem, jak to wyczytać, Bau do Sportingu, Wilson do Newcastle, Vasquez do Chelsea, co tak dużo do Chelsea? Się czyta Bayern Mönchengladbach, nie, weźcie mi pomóżcie, jak to się czyta, nie, bo ja zawsze mówię Bayern Mönchengladbach. Nie, ja mówię zawsze źle, ale powiedzcie mi, jak to się czyta, bo ja nie wiem właśnie. O, tutaj jeszcze Sudo do Milanu. Nawet spoko. To jeszcze Cody do West Hama, nasze. To Lecha Gdańsk. Zobaczmy, czy ten nasz zawodnik poradzi sobie w Ekstraklasie. O, bo gdzie indziej jest... No zobaczmy tutaj, jak sobie poradzili.
O, Chelsea, West Ham 19. O, Ekstraklasa. Lechia Gdańsk jest siódma. Oj, oj. ŁKS Łódź jest lepsza od Rakowa Częstochowy. Rakowa Częstochowy. Tutaj powinien, no Legia Warszawa pierwsze, Lech Dorsz. Szkoda, że tak nie ma w prawdziwym życiu. Ha, bo wiecie, bo Legia w spadku. Ha, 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 ha. O, ale śmieszne. W sumie bardzo nawet. Albo ja jestem ślepy. Albo jestem ślepy. Tutaj to statystyk dobrze poszło. Jest tu gdzieś narodowość? A czy to są może oni? Czekajcie, sprawdzę. No ja nie widzę, co się stało. Sam podpisałem z nimi kontrakt, może to gdzie trzeba gdzieś zaakceptować czy coś. Ja sam nawet z nimi kontrakt podpisywałem, widzieliście sami. Jak gdzieś nie ma, to proszę mi napisać, może tu gdzieś nie ma w ogóle. Globalna sieć transferowa. O, tu możemy jeszcze skauta zatrudnić. A sobie zatrudnijmy, a co? Co? Co nam będą tutaj? Tylko teraz tak, dowolna pozycja... A znaleźli nam! To dowolna pozycja tu O! Nie no, bez jaj. Nie no, rudego! Oczywiście nie mam nic do rudych. Chyba. <laughs> Nie, dobra. Skauta, czy ja chcę skauta? Dobra, zatrudnijmy tego skauta. A nie, tego skauta zatrudniliśmy, to ja nie chcę. Zatrudniliśmy skauta i jajco było wtedy. No dobra, to będzie na tyle. Bo tak wiedziałem, że ten odcinek będzie strasznie długi. Chociaż przysymulujmy sobie tutaj jeszcze te dwa mecze Champion, czyli z West Bromem i Sheffield. Jaki Sheffield, Boże! Dobra, zobaczmy dalej i to prawdopodobnie będzie na tyle. Naprawdę zobaczymy, czy w ogóle uda nam się zostać w Championship. Nie oddam wam Alsupa! Dobra, no. No właśnie, tak myślałem. A nie jak inaczej, no. Zobaczmy pierwszy mecz z West Brom. Dobra, Charles, o Jezu, Charles, Jezu. Zobaczmy pierwszy mecz i oj, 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 Grosicki jeszcze był wtedy, o Boże. Chyba będzie trudno pozostać w Championship, serio. Może gdzieś w trzecim odcinku, jakbyście chcieli, to wtedy zrobimy, że przesymulujemy do końca cały sezon. Wtedy już będziemy myśleć o kolejnym. Dobra, ale mam nadzieję, że z Sheffield chociaż zremisujemy. No proszę was, no z Sheffield musimy zremisować. Jezu.
I lipa jest, lipa jest, widzowie, lipa. Lipa jest. Bez zwycięstwa. Dobra, to może od następnego zagramy sobie mecze. Czyli zagramy ten... Dobra, przesymulujemy do jeszcze ten jeden mecz, a w następnym odcinku zagramy ten turniej. Ten turniej i zobaczymy, co dalej, bo to wtedy będzie ta druga runda. Ja nie mogę. Brak wygląda rozczarowuje. Cicho! Dobra, ale może najpierw zróbmy te zmiany. Może naprawdę te zmiany coś dorobią tutaj. Jest jakiś lepszy... No nie, nie ma nikogo tutaj. A dobra, zmieńmy kapitana, a co? Dobra, 8,58, ten ma 67. Nie wiem, dlaczego tak słabo gramy. A, bo gramy w Championship, a nie w trzeciej, drugiej lidze tam, EFL. Czy w pierwszej, ale dobra, nieważne. I 2-0 porażka. Przecież mnie zwolnią. Druga runda. Dobra, więc dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I prawdopodobnie zobaczymy się nie wiadomo kiedy jeszcze. <laughs> Zobaczymy. Trzymajcie się i pa pa.